Co mi nick podwaliłeś, jak ja mam trzy niki?
O chuj ci chodzi. O chuj ci chodzi.
Co?
O chuj ci chodzi.
No to był mój nick.
Zajebiście w chuj.
Nie, ja piszę Bastek do Norbiego, że ma mi dawać kosę, a nie będę roku czekał.
Czemu grasz fulla?
Bo misklik.
Ja pierdolę.
No, ja też.
<laughs> A ten Shibi to tak jakiś pospinany.
Nie pierdol tyle, bo ci się rodzinka powiększy.
Mordo, dzieciaku.
<laughs> Zgaszony.
Możesz powtórzyć, bo mnie przerwało.
<laughs> Co?
Kurwa.
Bastek, nie skapliśmy się, że dali przerwę, tak to byśmy zrobili nasz trik.
Czyli?
O kurde, wszedł. Czyli ten, wiesz, o co chodzi, że my dajemy przerwę i wciskamy nie i oni nie mogą dać i się zaczyna runda i bota mają. Nie?
Co?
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 1 ma 6.
Da.
Co?
<laughs>
Kurwa.
A czy ja mówię, że to ten akurat?
Tamten oczywiście, nie?
Dobra, próbuj tam grać.
Ty zabiłeś na farcie i będziesz teraz pyskował?
Zamknij mordę, dzieciaku, pajacu jebany. Na chuj się plujesz.
Odzywaj się grzecznie.
Do spania, gnojcu jebany.
No.
Nie.
Pajac to cię robił.
Dawaj go, puf.
No, idź tam, kurwa, hejtuj.
Uf.
Jebana, mała.
Ciśnij, kurwę.
Dobra, zamknij mordę, kurde.
Sik.
Daj grać, matole.
Morda, powiedziałem.
Nie.
Ryj nie.
Zamknij ryj.
Wylatuj to.
Miotać szmato.
Zamknij ten ryj.
Jebany mały szczur.
Zamknij mordę, bo ci wyjebie w zęby.
Cicho, puf.
No, cicho.
Za ten, jeden za besem. Daleko.
Na dole.
O kurwa.
Boże, oczko. Brawo.
Zamykaj się.
Podchodzi górą.
Brawo. Kurwa, wy gówno gracie teraz. Co ty, Vaxes, odpierdalasz? Vaxes jesteś? No, jego nie ma.
No form.
To jest... No Boże. Dobre info, ziomek. Wyzywać to umiesz.
Kurwa, nie widziałem go, pajacu, zamknij mordę, kurwa.
Co?
A, dostałeś.
Aha.
Jesteś, kurwa, jakiś najebany chyba.
<laughs>
Gościa nie widziałem, a ten się pluje, kurwa. Patrz się na siebie, pajacu jebany.
<laughs>
Kurwa, tylko potrafi tiltować śmieć.
Zamknij już się, chłopie.
Morda tam, pajacu jebany.
No, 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 no.
Mówię jeszcze ciszej, bo rodzice wstaną.
No.
Idź tam do podstawówki, jebany szmaciarzu.
Ale zrage'ował. <laughs> Ale rage'a złapał.
Na konekcie podsadzony.
Defuj.
O, po głowie.
Jaki oczko rak!
Nie, nie dostał głowy.
Jaki oczko to jest rak?
No źle nic czwarta, kurwa, nie.
Nie zdążysz, bo... A nie zdążysz.
Co za oko?
Ty, 13-7 jest. Gramy na wina. Pamiętasz, jak graliśmy kobla?
No to nie jest kowel. Jak mamy oczka.
No nie, ale przy tym wyniku, no to sorry, ty.
Ty kurwa, puf, pierdolisz takie głupoty, a wiesz, gdzie najwięcej raz zbijają, kurwa, na twoje B. I kurwa nikogo nie zabijasz. Więc kurwa, z tej pizdę.
No, a ten dównet to jest kurwa odpał.
Boże. Wiedziałem, że to tak się skończy. Jeszcze oczko też w ogóle.
Z tej pizdę, bo oni kurwa ci tam chodzą najwięcej razy na to B pierdolone.
No masz 9 kili, chłopie.
Się kurwa naucz, kurwa bronić tego B.
No, na flashu.
To i co sam, kurwa, jak sam jestem
Dobra, 13 lat chodzi do szkoły się ucz, kurwa. Od nogę.
No to widzę.
Od noga.
No, jeszcze dwóch na bazie. Bas, chuj się.
Kurwa, pół, powiem ci, że ty skilla masz.
No.